Nie mów nic. Alleluja. Więcej, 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 więcej w imieniu Jezusa.
Witam, nazywam się Dorota Łukowicz. Od trzech miesięcy jestem osobą nowonarodzoną. Uwierzcie mi, że to, że tu stoję, dużo dla mnie znaczy to, co powiem dzisiaj. Trzy miesiące temu poznałam Maćka, który po prostu pojawił się w moim życiu tak nie wiadomo skąd. Teraz już wiem, że Duch Święty go po prostu do nas przysłał, żebyśmy się nowo narodzili, żebyśmy poznali Jezusa. On wtedy uleczył mi kolano. I to mi tak dało do zrozumienia, no chyba coś w tym jest. Później rozmawiałam z Maćkiem, to stwierdziłam, że, cytuję, powiedziałam na sam koniec, jestem w czarnej dupie. <laughs> Także y, trzy dni później stwierdziłam, dobra, jedziemy do Tomasza, zobaczymy, kto to w ogóle jest, bo tak naprawdę nic nie wiedziałam, ani o wspólnocie, ani o Duchu Świętym, ani o Jezusie tak naprawdę nie wiedziałam nic, nic nie wiedziałam. Jak jechaliśmy, byliśmy już tam w Gdańsku, to siedząc na ławce widziałam, jak ludzie do Tomasza podchodzą i się zastanawiałam, dobra, padają, dobra, o co chodzi, nie wiem, ale idę. Co mi szkodzi? No to sobie podeszłam, Tomasz mówi, na mnie patrzy, ja cała rozpłakana, nie wiem dlaczego.
Wszelki płacz z dzieciństwa ja usuwam teraz. Niech będzie wolno od wszelkiego bólu i wszelkiej straty teraz. Więc etap w twoim życiu się zakończył i on już nie wróci. Wierzę, mówi Duch Święty. On już nie wróci i nie chciej, żeby on wrócił. Ale mam dla ciebie nowe rzeczy. Mam dla ciebie większe rzeczy. I nie martw się tą stratą, ponieważ obiecałem, że otrzymasz sto razy więcej. Więc ja nie zaniecham swojej obietnicy, mówi Duch Święty. Tylko czy w to wierzysz, czy się wycofasz zawczasu? Nie wycofuj się. Przejdź swoją drogę, a zobaczysz, że było warto. Zaufaj mi, jestem z tobą. Nie wiem czemu, ja, ale ja słyszę jakieś płaczące dziecko. Ojcze, niech ten płacz usuwa się na mocy imienia Jezus. Niech to przestanie mieć moc w jej życiu.
Sam mnie się pomodlił i tego dnia zmieniło się całe moje życie. Na drugi dzień yy, płakałam, nie wiedziałam dlaczego. Moja córka do mnie mówi, mamo, co się dzieje? A ja mówię, nie wiem, ale chce mi się płakać, ale jestem szczęśliwa. Tego dnia też yy, zrozumiałam, że Bóg zabrał mi jedną rzecz. Jeden nałóg, który miałam, a był to alkohol. Nie mogłam sobie z nim poradzić. Codziennie praktycznie prosiłam Boga, żeby mi go zabrał. Ale nie dawał, nie miałam tyle siły w sobie.
Tego dnia Bóg zabrał mi alkohol, ponieważ myśląc o alkoholu, czułam wstręt, nie mam ochoty w ogóle, nie piję już od tego dnia, dosłownie od dnia dwudziestego chyba szóstego sierpnia, jak byłam pierwszy raz u Tomasza. I nie mam ochoty, po prostu nie mam ochoty. Tego dnia też zabrał mi depresję. Rzeczy, które yy, sprawiały u mnie to, że właśnie tak zwaną destrukcję, czyli alkohol, yy, zadręczanie się. Jak to Maciek kiedyś fajnie powiedział, taki fajny przykład. Ja cały czas jechałam samochodem do przodu, patrząc wstecz, wsteczne lusterko. Nie da się jechać do przodu, patrząc wsteczne lusterko. Bo zawsze gdzieś uderzysz, zawsze wrzucisz jaką, nie wiem, wbijesz się w jakąś dziurę, która cię zatrzyma. Ja tak naprawdę sobie zdałam sprawę po nowonarodzeniu, że ja nie żyłam, ja wegetowałam. Osoby, które mnie znają, są w szoku, co im mówię. Jak mówię im moje świadectwo, że miałam problem z alkoholem, że miałam depresję, są w szoku, bo mnie znają jako osobę uśmiechniętą, radosną, która y, pomoże i posłucha i, i doradzi. I nikt naprawdę nie wiedział tego, jakie ja mam w środku problemy. Jeżeli ktoś całe życie w klatce piersiowej czuje niepokój, smutek, złość, żal i naprawdę jedną modlitwą można uzyskać pokój, którego tak naprawdę nikt, teraz już wiem, że nikt nie jest w stanie go dać. Nikt poza Bogiem nie jest w stanie dać ci pokoju w sercu. Nikt. Tak samo wiara, tak jak już raz mówiłam, nie jest to puste słowo. Dla mnie wiara jest całym moim życiem. Dla mnie Jezus jest teraz całym moim życiem. Ja chcę iść drogą Pana i nie wyobrażam sobie iść inaczej. Bo zabrał mi, Bóg mi tylko pokazał tak naprawdę, że zobacz, córko, wystarczy tylko coś tam, kawałek, troszeczkę i, i ty możesz iść. Ty nie musisz się bać. I dwa tygodnie albo trzy tygodnie po nowonarodzeniu ja właśnie to poczułam, że dobra Boże, zabrałeś mi alkohol, zabrałeś mi depresję, no ale jeszcze te papierosy. No stwierdziłam, dobra, pokazałeś mi, że skoro możesz mi zabrać tą rzecz, to ja zrozumiałam, że ja mogę też przestać palić, bo skoro robię wszystko z Bogiem, każdą rzecz, którą codziennie robię, robię z Bogiem, bo nie żyję teraz ja, tylko Chrystus we mnie, no to no nie, no, no to nie będę palić, tak? Ja rzuciłam fajki po ponad dwudziestu latach, gdzie paliłam półtora paczki dziennie i jakby ktoś mi powiedział trzy miesiące temu, że mam rzucić papierosy, to bym powiedziała, tam są drzwi.
W życiu bym nie powiedziała, że... Ja w ogóle myślałam, że będę całe życie palić. Ja przed czterdziestym rokiem życiem się zastanawiałam, czy ja w ogóle dożyję czterdziestki. Ja w ogóle teraz sobie zdałam sprawę, że ja nieraz go prosiłam i, pro, i błagałam w myślach Boga, żeby do mnie przyszedł. Bo ja czułam, że ja bym chciała, ale ja sama nie umiałam powiedzieć co. Nie umiałam tego nazwać. A teraz wiem, że to jest Jezus. I ja sobie nie wyobrażam iść inną drogą. Ja chcę, żeby moje całe życie przedstawiało to, że idę prawdami Bożymi, bo prawdy Boże są dla mnie najważniejsze. Nie liczy się dla mnie już nic na tym świecie, oprócz tych prawd Bożych. Bo jeżeli pójdziemy prawdami Bożymi, to jesteśmy w stanie osiągnąć naprawdę wiele, przejść góry, przejść morza, prze- wszystko zrobić. Nie ma rzeczy niemożliwych. Jestem tu świadkiem, dlatego stoję. Bo kiedyś bym w życiu tu nie stanęła i, i bym, podejrzewam, do końca moich dni wieczorami sobie piła, udawała, że wszystko jest dobrze, zakładała taką piękną maskę, którą każdy z nas ma. Te maski są straszne. Jak widzę osoby, które po prostu uśmiechają się, a ja widzę w nich płaczące dzieci, bo ich serca płaczą. Moje serce też tak płakało, ale moje serce było otwarte dla Ciebie, Jezu. I ja wiem, że gdyby nie moje otwarte serce, nie byłoby mnie tutaj dziś.
Diable, wyjdź teraz! Masz ojca w niebie. Do końca. Do końca. Do końca. Do końca. Do końca. Do końca. Spokojnie. Do końca. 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 Aniołowie, trzymajcie ją teraz. Wypychajcie złego do końca. Spokojnie.
Ze mną też narodził się na nowo mój mąż i moja córka. Nasze życie w ogóle wygląda totalnie inaczej. My naprawdę pokutujemy każdego dnia, żeby być lepszą wersją siebie dla Jezusa. Bo ja już nie chcę żyć swoim życiem starym. Ja uznałam, że ja chcę, żeby moje stare ego zmarło, dosłownie umarło dla Ciebie, Jezu. Bo nie wyobrażam sobie żyć już moim starym ego. Moje stare ego doprowadziło mnie właśnie do złych rzeczy. Dlatego zdecydowałam, że po prostu ja chcę umrzeć dla Jezusa.
Bo widzę, ile mi daje. Widzę, ile rzeczy mogę dzięki temu zmienić. Ja widzę też to, że dzięki temu, że się nowonarodziłam, też mogę zacząć pomagać innym ludziom. Też mogę pokazać im to, że ten świat nie jest tak straszny, jak nam się wszystkim wydaje. On nie jest taki. Tą miłość, którą wy widzicie jako nienowonarodzeni, widzicie podróbę wszystkiego. Miłość, którą okazujecie i widzicie i jesteście nią otaczani, ona jest podróbą miłości. Prawdziwą miłością jest Bóg. I tylko Bóg może dać nam prawdziwą miłość. Tylko Bóg może nam dać spokój w sercu. Tylko Bóg. Nikt inny. Za żadne pieniądze świata, żadnego człowieka na świecie nie znajdziecie, który wam dałby tą, tą, ten spokój i tą miłość. Bo to przewyższyło u mnie wszystko. Dlatego tak prę do przodu. I też ktoś mi powiedział dwa tygodnie po nowonarodzeniu, że mi się to znudzi. Nie. Ja dopiero zaczynam. Ja dopiero zaczynam. I myślę, że za rok będę i wyżej, dalej, więcej. I będę się więcej starała mówić, więcej będę potrafiła wam powiedzieć i więcej będę potrafiła zrobić. Bo moja wiara jest coraz większa i mnie nikt nie zatrzyma. Nikt i nic. Amen.